Znajdujemy się w budynku Muzeum Historii Polski. Jest to wyjątkowy obiekt na skalę kraju, ale chyba też w skali świata. Cała realizacja zajęła nam około czterech lat od podpisania kontraktu. W dwóch etapach zrealizowaliśmy salę widowiskową, którą widać za mną, salę kinowo-teatralną, sale konferencyjne, duże i małe, oraz studio nagrań oraz studio um, produkcji filmowej. Zakres naszej realizacji obejmował systemy elektroakustyczne, systemy audiowizualne, łącznie z digital signage, oświetlenie sceniczne, mechanikę sceniczną oraz kinotechnikę.
Sala widowiskowa, czyli największa sala w budynku M H P, to również sala jak najbardziej wielofunkcyjna. Mamy tam system imersyjny oparty o system J B L V T X A osiem. Mamy system aktywnej akustyki, który pozwala modelować, że tak powiem, obwiednię pogłosową sali. Mamy też system, system kinowy, system siedem jeden. Tak więc znowu sala, która ma bardzo dużo funkcjonalności, w której możemy zrobić tak naprawdę, tak naprawdę wszystko. Kolejnym globalnym systemem, tak naprawdę znajdującym się w, dla całego budynku, jest to system scentralizowany, to system, system przełączania obrazu oparty o A M X, o matrycę D G X sześćdziesięcioczterokanałową. Jest to jedna z większych instalacji multimedialnych, myślę, w naszym kraju, oparta o tak rozbudowany system, system przesyłania obrazu. W zasadzie w tym budynku da się zrobić wszystko, jeśli chodzi o przesyłanie dźwięku i przesyłanie obrazu. System imersyjny sali kinowo-teatralnej składa się z głośników serii J B L A M. Są to cztery grona, każdy z nich zawiera dwa głośniki, głośnikiem dwunastocalowym i driverem. Myślę, że jest to zestaw, na którym można zagrać praktycznie każdy koncert, jak i, jak i każde wydarzenie teatralne. W obrębie całego budynku Muzeum Historii Polski mamy zainstalowany również rozbudowany system Digital Signage, system informacji, która wyświetlana jest na monitorach rozmieszczonych przed wejściami do poszczególnych sal. Muzeum Historii Polski to nie tylko dwie sale, czyli kinowo-teatralna i sala główna widowiskowa, to również sale konferencyjne, których mamy tutaj aż cztery. Znajdujemy się właśnie w jednej z nich. Sala konferencyjna bardzo nowoczesna, naszpikowana cała jak gdyby technologią, zarówno w kwestii przełączania obrazu. Mamy tutaj system A M X-a i tak jak mówiłem, jedną globalną matrycę, która obsługuje cały budynek. Przyłącza podłogowe, jak i przyłącza zainstalowane w, w biurkach. Mamy system nagłośnienia składający się z głośników zwieszanych z sufitu, które służą do celów konferencyjnych, oraz głośniki J B L C B T umieszczone przy ekranie jako głośniki tak zwane programowe, czyli propagujące to, co słyszymy jak gdyby z prezentacji multimedialnych. Dodatkowo mamy też system kamer, które możemy nagrywać w pomieszczeniu serwerowni, dźwięk jak gdyby razem tutaj z obrazem. Ta sala również podłączona jest do globalnego systemu przesyłania dźwięku, czyli do sieci Dante. Jak gdyby pełna dowolność konfiguracji, konfiguracji tej sali, jak, tak jak innych konferencyjnych znajdujących się w tym budynku.
Znajdujemy się Wam w jednej z trzech głównych amplifikatorni na terenie muzeum. To jest zaplecze sali widowiskowej. Obsługuje, obsługuje wzmacniacze, które tutaj są, obsługują nagłośnienie frontowe, imersyjne, efektowe, kinowe. Również znajdują się tutaj procesory obsługujące wszystkie systemy. Poszło tutaj w czasie montażu prawie osiemdziesiąt kilometrów kabla.